Cześć kochani, jak się macie? Dzisiejszy filmik będzie nieco inny, a to za sprawą eksperymentów, które będę dla Was dzisiaj przeprowadzała. Przygotowałam kilka prostych, ale zarazem efektownych doświadczeń, które na spokojnie będziecie mogli także wykonać w domu. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Nie traćmy czasu i zabierajmy się do pracy. Pierwszy eksperyment nosi nazwę chemiczne jojo. Przede wszystkim potrzebujemy do niego wysokiego, szklanego naczynia. Może to być wazon, bądź też na przykład jakiś dzbanek. Dodatkowo naszykujcie sodę oczyszczoną, ocet, olej oraz barwniki spożywcze. Ja akurat mam takie w tubkach, natomiast jeżeli Wy takich nie posiadacie w domu, świetnie w barwieniu wody radzi sobie także bibuła, bądź też jakieś naturalne składniki, takie jak na przykład burak. Dodatkowo będziemy jeszcze potrzebowali strzykawki bądź też pipetki. Jeżeli nie macie ich w domu, myślę, że zwykła mała łyżeczka też się sprawdzi. Wlewamy do szklanki ocet i zabarwiamy go. Następnie całe opakowanie sody oczyszczonej wsypujemy do szklanego naczynia. Po ściance naczynia wlewamy olej. Na koniec za pomocą strzykawki pobieramy zabarwioną ciecz i kropelka po kropelce wlewamy ją do naczynia z olejem. Kropelki octu spadają na dno, reagując z sodą oczyszczoną i odbijają się w górę. Dolatując na sam szczyt, wracają z powrotem w dół, tak jak działa jojo.
Jak myślicie, czy da radę napompować balony bez pomocy ust? W tym eksperymencie pokażę Wam, że tak. Wystarczy, że mamy plastikową butelkę, balony, sodę oczyszczoną, ocet i najlepiej, gdybyście posiadali w domu jeszcze lejek dowolnej wielkości. Ułatwi on bardzo sprawę, gdy będziemy nasypywali sodę oczyszczoną do balonów.
Za pomocą lejka wsypujemy do balona około 3 łyżeczki sody oczyszczonej. Następnie wlewamy ocet do plastikowej butelki. Nakładamy balon na butelkę, ale tak, by soda oczyszczona, która znajduje się w środku, nie wsypała się od razu do butelki. Na koniec obserwujemy, jak balon rośnie.
Trzeci eksperyment będzie bardzo kolorowy. Potrzebujemy do niego tak naprawdę tylko dwóch składników. Jest to sól i kolorowe pisaki. Dodatkowo przyda nam się także naczynko, w którym będziemy barwili sól.
Wsypujemy sól do kubeczków, a następnie mieszamy ją flamastrami lub kredą. Sól po chwili mieszania stanie się kolorowa i będzie świetnym materiałem do zabawy.
Eksperyment numer 4 to mieszanie kolorów. Czy jest ktoś, kto tego nie lubi? Potrzebujemy do tego doświadczenia słoik, kolorową wodę oraz olej. Postaram się też pokazać Wam, jak te kolory bardzo łatwo połączyć oraz rozłączyć.
Na początek zapełniamy słoik w połowie wodą. Barwimy ją, a następnie dolewamy olej. Powstałe dwie płaszczyzny kolorów możemy zmieszać i złączyć w całość, a następnie po odstawieniu kolory wrócą do swej pierwotnej wersji.
A teraz mam dla Was zadanie. Biegnijcie szybko do lodówki i sprawdźcie, czy znajduje się w niej mleko, bo to ono będzie głównym składnikiem tego eksperymentu. Dodatkowo będziemy potrzebowali także płynu do naczyń, barwników oraz patyczków kosmetycznych. Spróbujemy zabarwić je.
Wlewamy mleko na talerz, dodajemy barwniki, a następnie mieszamy powstałe kolory łyżeczką lub palcami. Spróbujcie także zamoczyć patyczek kosmetyczny w płynie do naczyń, a następnie dotknijcie mleka.
Jak widzicie, mleko służy nie tylko do picia. A na koniec trochę się pobrudzimy, a to za sprawą skrobi ziemniaczanej oraz wody. Przygotujcie dodatkowo jakieś naczynie, do którego wlejemy i wsypiemy składniki.
Eksperyment ten nosi nazwę ciecz nienewtonowska. Wsypujemy skrobię do miski i dodajemy zabarwioną wodę. Następnie wszystko ugniatamy.
Substancja w misce ma konsystencję lejącą, natomiast gdy ugniata się ją w dłoni, twardnieje. I właśnie na tym polega cała zabawa.
Jako dodatek do eksperymentów przygotowałam dla Was plakietkę małego naukowca. Wygląda ona tak i myślę, że będzie super dodatkiem do eksperymentów, które będziecie wykonywali w domu. Ja już swoją mam. Teraz Wasza kolej. Z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że eksperymenty podobały Wam się. Jeżeli znacie jakieś inne ciekawe doświadczenia, koniecznie dajcie mi znać. A w ramach zadania domowego chciałabym, abyście wybrali sobie jeden z eksperymentów, które prezentowałam Wam i wykonali go wspólnie z rodzicami w domu. Będzie mi bardzo miło, jeżeli pochwalicie się efektem w komentarzach bądź też w wiadomościach.